Dobra, jedziemy. Ostatnich bobków trzeba najebać. Jeszcze nie przegrałem żadnego meczu, kurwa, w CS2. Kurwi taktyką.
B, B chyba. Teraz B. Dwóch przeszło. Dwóch auto.
Trzeci przeszedł. Dobrze, ups jeden.
Oni auto muszą ciągle.
Pobijałem go.
I auto chyba jeszcze ciągle.
Idę mu kosę wsadzić.
O, heada mu dałem chyba jakoś.
Dobra, nie strzelam do niego. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. <laughs> Jak to wyglądało?
Kuchnia.
Ej.
Bo...
To bez.
Wyszedł. No mamy awka.
Proszę mi.
Kurwa ty.
Ła.
Ale dupa wielka. Proszę sobie.
O. Też dałem.
A w tych apsach za pomarańczowo jest.
Ale ja jakby taki tapik poszedł?
Za paczkiem jest?
Ta. Kosę mu daję. A nie zdążyłem. Jeszcze ławkę raz. Leży jeden. No nie widzę nic na A chyba. Nie jest jeden. Dwóch jest.
Ławka.
On chyba też gdzieś tu.
Tetris.
Tetris.
Nice.
Dobra, nie ginę w tym meczu. Mit jeden. Za paczkami. Zero ma i nie.
Zresztą jest gali zaraz i wybiegam. Piwnia na pełnej leci.
Dobra, nie ginę w tym meczu. Miałem nie ginąć, ale wyjebałem się.
No niby jest trochę lepiej z tą komendą, ale i tak ta gra wygląda jak ściek trochę.
Jaką komendą?
High Dynamic Range.
Czułem różnicę.
Tak, jest dobry.
Możliwe.
Rampa jeden.
Rampa i...
Testuję rzucanie granatów. Cofnął do rampy. Kurwa, miał być Monesi w tej rundzie, a wyszedł kurwa.
Pakę wziął, Andrys.
Zjeb kurwa X8 MP3. Flashuję mid, kurwa, opóźniony.
Coś tu zmienia. Proszę.
Gali. Po 2-1.
X1. Podjeżdżam.
Piwnie zbiega chyba.
I drugi. Widzisz, to jest prawdziwy szpero.
Patera. Niechcący trochę.
A jest dwa. No i co? Ale highlightcik CS2 z AWP. Jest! Jak zostanę znanym piłkarzem, to kupię sobie taki samochód. Ale nie zostanę. To jak sobie go kupię? Wiem! Jest taka strona jak SkinCantor i mogę sprzedać swoje skiny. Na skinkantor.pl bardzo łatwo i w kilka sekund możesz spieniężyć swój ekwipunek. Pieniądze możesz wypłacić na wiele sposobów, takich jak PayPal, PaySafeCard, w gift kartach czy kryptowalutach. Za sprzedawane skiny możesz otrzymywać bonusy przy kolejnej każdej transakcji, a ja oczywiście zachęcam Was do skorzystania z mojego linku w opisie lub kodu SZPERO, za który otrzymacie dodatkowo 5% do każdej sprzedaży. Także polecam wszystkim bardzo serdecznie. I auto już jest moje.
Dasz flesza top mid?
Tak, leci. Apsy po prawej. Cofnął z apsów.
To nie to.
No tak, Art ogólnie szuka snajpera. Prawdopodobnie za niedługo czeka mnie przeprowadzka do Brazylii, no. CS2 właśnie akurat. Czyli Falena, ale stwierdzili, że mam ten sam wiek, a jestem bardziej perspektywistyczny, nie? Więc luz, chyba się zgodzę. Jest Tetris chyba.
Nie wiem, czy wejdzie.
No, prawie.
Kurwa.
Taki w miarę.
Rampa.
Chyba.
Ten rampa.
Jeszcze jeden.
O nie! Ten nozu miał wejść, kurwa. No, już drugi w tym meczu. Ale będzie na YouTube'a. <laughs>
Czuję mieć.
Jeden.
Jeden na B.
Chyba Tetris jest.
Piwniczanka chyba jeden tam nad piwnią.
Top mid jeden. Ok. Padł znowu. Walę w ogóle rampę.
Ja to robię kurwa patrz.
Siema.
Wysadzą tego smoka.
Rampa jeden. Apsy wyszedł. Jak CS siada, ty CS2?
Co to jest?
Właśnie teraz na przykład zajebiście, a gra jest średnia w chuj.
Żeby wysadzić te...
Póki co.
Nie jest tak łatwo jak było na początku.
Da się grać, ale movement jeszcze jest zjebany, kilka rzeczy jest zjebanych.
No nie jest. Na środek idealnie musisz, nie?
No właśnie dużo dodają, na pewno będą line-upy jakieś.
A gra mi się randomowo póki co, nie?
Ja nie widzę, Boże.
O kurwa, tu jeszcze gość był!
O, wrócił chyba, no, gramy.
Serio?
Wrócił silniejszy myślę, tak szczerze.
No zaraz na naszym respie będzie.
Smok ja znowu. Kontruję. No, chyba nie wyszli, bo tam ziom se stoi.
Siema, to jest.
No dobra. To idę do B póki co, bo nie fejkuj.
Ale siedzą na rampie we dwóch.
Przeskoczył B1.
Nie widzę go na defaulcie.
Wschód leży.
Jeszcze AWP i zeskoczył jeden.
Tak, ginę raczej. 1B mam.
To jest sam to. Jeszcze jeden tu był.
O kurwa, jestem głupi. Ej, jak zrobię 30 fragów w jednej stronie, to mogę wtedy zrobić film i napisać: zagrałem jak Niko w CS2.
O, kłopoty. Ajajaj.
Kurwa, dobre co?
Widzę, że czas biegnie.
Ja muszę 4 fragi zrobić w dwie rundy.
Też tak myślałem już w pewnym momencie. No teraz mamy dwóch awków, to git.
Git, bo muszę jeszcze 4 fragi zrobić. Jest jeszcze 3, kurwa. Jeszcze 2.
Proszę mieć.
Nie no, ty czapi! Muszę dwie fragi w tej rundzie zrobić.
Wiecie co mnie jeszcze denerwuje trochę? Że kasa jest w lewym dolnym rogu, a nie HP. Ja zerkam jak dostanę jakiegoś ciosa ile mam i widzę kurwa 800 dolków na przykład.
O, to też. Oj, sorry.
O kurwa, nie trafili okno.
O
Topi czeka na skrót, że mu się chce. Albo trzech.
kurwa! Jeszcze piwnia jeden. Pa.
Kurwiłeś mnie, Tomek. Nie!
Nie!
Jest. Jeszcze jeden. Kurwa, i wyszedł. Specjalnie nie chcieli na 30 fraga. Dobra, digielka kupiłem, sprawdźmy, co się stanie.
O, to idę po niego, bo chciałem przetestować akurat.
No na trzy baty.
Kupicie diglu. Ławka. Jest dżungla jeden cały czas.
Gala biegnie.
Aj, gala.
A, wykurwiam, koniec świata jeszcze dalej.
Head huncho tam. Ja robię test teraz, kupuję Digla i biegam z nim i strzelam. Zobaczymy, czy kogoś zabiję.
No, wszystkie mecze tak wyglądają na tym MM-ie praktycznie.
Robimy challenge?
Digleta?
Tak.
No ja biegnę, ja się nie zatrzymuję.
Ja mi da pikuję.
No to spiędź.
<laughs> Kurde, to jest...
Ale ten Digle chodzi.
O, da się tu wskoczyć jeszcze w ogóle? Chyba się nie da, jak tak patrzę.
No nie da się.
<laughs> Nie.
W sumie, bo tutaj się po tym drewienku tak jakby do góry slajdowało, a na tym tiku to nie ma chuja.
A może z kosą tylko można, a nie z diglem.
Dojechał rampę.
Ej, no kurwa! Drabina mnie za nogę złapała, nie mogę się ruszyć.
Nieźle, nie? Tu się da. Tu się da MTZ. O.
O. No ale nie wiem, tak samo skakałem.
No, to jest jakieś ciężkie.
No, zjebana gra, żarówek się nie da rozbić nawet.
Udaje się.
Brawo panowie, ale jesteśmy mocni.
Żegnam cię, szczerze szperze. Żegnam, lecz wciąż wierzę. Z tą decyzją musisz żyć. Wspomnień nie odbierze ci nikt.